Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w Studio Łódź na żywo dla Was w Waszych domach. Studio Łódź to nowy format, w którym będziemy korzystać z tego, że w czasie wakacji odwiedzają nasze miasto wspaniali goście i w swoim napiętym grafiku znajdują odrobinę czasu, żebyśmy mogli spokojnie porozmawiać o ich pracy, osiągnięciach, planach na przyszłość. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Adam Badowski.
Dzień dobry Państwu.
Bardzo dziękuję, bo wiem, że grafik jest napięty i nie było łatwo namówić pana na rozmowę, ale na szczęście jest, rozmawiamy.
Cześć Olka.
Twoje nazwisko jest znane przede wszystkim graczom, bo to temu panu zawdzięczamy to, że miliony graczy na całym świecie pokochało Wiedźmina. Ty przewodniczyłeś jakby pracy nad tą grą.
Między innymi, ponieważ to bardzo duży zespół, tak, pracuje nad...
Między innymi oczywiście to jest zawsze praca zespołowa, oczywiście nie przypisujemy ci całych zasług, bo potem miałbyś problemy wracając do pracy.
Ja też sobie nie przypisuję.
<laughs> To jest złożony projekt, nie mamy co do tego wątpliwości. Ale oprócz tego jesteś projektantem, rysownikiem, grafikiem. Znaczy dożyliśmy czasów, w którym ciężko powiedzieć o kimś, kto pełni taką funkcję w jednej linijce. Tak naprawdę oddzielny format moglibyśmy poświęcić na przebiegu twojej kariery i to jest bardzo niesamowite i ciekawe. I pierwsze pytanie. Jesteśmy w Łodzi, więc nie mogę o to nie zapytać, bo wiem, że byłeś też zaangażowany w promocję tego miasta. Obudzony w środku nocy, zapytany o miasto, które skradło twoje serce, jest ci najbliżej. Odpowiesz, że to Łódź?
No oczywiście to jest Łódź, tak.
Nie było żadnej konkurencji do tej pory?
Nie, nie ma. Ja mieszkam od 20 lat w Warszawie, natomiast ciągle nie wiem, która ulica to jest Marszałkowska, a które to są Jerozolimskie, niestety. Natomiast wiem dokładnie, kiedy się kończy Zachodnia i wchodzi w Kościuszki tutaj w Łodzi, więc od 20 lat tak jestem w Łodzi.
Jesteś z Łodzi cały czas. Łódź może być dumna. Bardzo to doceniamy, bo my, wiesz, każdy lubi takie lokalne elementy w życiorysach ludzi, którzy osiągają wiele. Możemy sobie wtedy powiedzieć, ja też, to więc jego sukces też jest trochę nasz.
No niestety nie mieszkam.
No,
Niestety nie mieszkam w Łodzi, ale tak, moje serce to cały czas jest tutaj.
ale jesteś zawsze tutaj mile widziany i serdecznie zapraszamy. Słuchaj,
Tak powiem górnolotnie, ale oczywiście tak jest.
wypowiadasz się o Łodzi bardzo ciepło, ale teraz powiedzmy nie jest to takie trudne. Ja mieszkam w tym Łodzi kilkanaście lat i naprawdę nawet z dużą wadą wzroku trudno nie zauważyć tego, jak to miasto się rozwinęło i zmieniło.
Zmienia. Mhm.
20-30 lat temu zobaczenie tego potencjału nie było takie oczywiste i ta miłość myślę, że mogła być trudna. Co ty widziałeś wtedy w Łodzi?
No była surowa. No to już kiedyś o tym mówiłem, że dla mnie to było miasto punk rockowe i przez to, że to była taka przyćmiona wielkość, to miało wielką energię i tą energią żyliśmy jako młodzi ludzie i chodziliśmy po tych szarych kamienicach, które jednocześnie są super, super piękne, secesyjne. Teraz to się wydobywa, czyli ta patyna jakby schodzi powoli i więcej osób może to zobaczyć. No, my patrzyliśmy przez to przez lata na tą Łódź właśnie taką zszarzałą, ale wiedzieliśmy, że tam pod spodem jest To nasze miasto.
Czy twoim zdaniem Łódź zdała egzamin i wykorzystała swój potencjał?
Znaczy myślę, że to jest trudny temat, ponieważ Łódź przez długi czas była w takiej hibernacji i dopiero niedawno dostała, mówiąc brzydko, kopa i się rozwija od niedawna, ale widać, że bardzo pędzi. Myślę, że za 10 lat to będzie jedno z najlepszych miejsc w ogóle w Polsce. Tak jestem przekonany o tym.
Miałam cię o to zapytać, dziękuję za tą autorską laurkę. Teraz chciałabym troszeczkę nawiązać i zapytać o twoje wykształcenie, bo nie jest czymś oczywistym.
Mhm.
Jesteś w zarządzie CD Projektu, zarządzasz ogromną grupą ludzi, masz niesamowicie odpowiedzialne zadanie, a studiowałeś filozofię.
Tak.
Nie mówię, że to nie jest odpowiedzialny kierunek, ale mimo wszystko za moich czasów nie kojarzyło się to raczej z kimś, kto ma pomysł na biznes,
Mhm. No tak, bo ja też nie miałem wtedy pomysłu na biznes. Ja chciałem robić gry komputerowe, znaczy to tak brzmi.
ale z tym zamysłem wybierałeś się na film.
Ja zawsze chciałem robić gry i to dla mnie było w ogóle największym marzeniem w Polsce, to była nietypowa rzecz. I właściwie moje wykształcenie to jest bardziej prywatna sprawa, ona nie jest związana z moim zawodem tak naprawdę.
Ale nie udało ci się wykorzystać.
To znaczy, bo tak naprawdę tak, to wyglądało w ten sposób, że moi rodzice wysłali mnie jako dzieciaka do matfizu, do liceum. Ja tam się strasznie męczyłem, <laughs> więc potrzebowałem powietrza i ta filozofia dawała mi tą przestrzeń, to powietrze.
Chciałabym widzieć minę ludzi, którzy na przykład zdawali z tobą maturę i dowiadywali się, że idziesz na filozofię i myśleli sobie, no fajnie, fajnie.
<laughs>
No nie,
Tak, ale to było tak, że ja chciałem po prostu tej wiedzy, a jednocześnie wiedziałem, że będę się czymś innym zajmował. To na początku była grafika, a potem grafika 3D, cyfrowa, a potem gry. I ja szczerze wszystkich zachęcam z różnych kierunków do tego, żeby po prostu garnęli się do gier, bo to nie trzeba mieć studiów inżynierskich.
o tym nie zabieraj mi pytań w ciągu dalszego, bo o tym, kto może znaleźć u ciebie pracę, będę pytać w dalszej części naszej rozmowy, ale myślę, że ten fragment był bardzo ważny dla ludzi, którzy studiują na kierunkach humanistycznych albo myślą o nich i boją się tego, o czym wszyscy mówią, tego braku perspektyw.
Okej. Okej, dobra.
A tak naprawdę jesteś żywym dowodem na to, że to zależy od nas, bo my możemy rozgrywać na tej planszy te pionki.
Tak mi się wydaje.
Tutaj to już dosłownie rozgrywać.
<laughs>
Jesteś absolwentem studiów humanistycznych. Te kompetencje, które przydadzą ci się w pracy, zdobywałeś w różnych miejscach jako grafik, animator.
Mhm.
No ale kurczę, będąc członkiem zarządu CD Projektu, zarządzasz grupą ludzi. Tutaj to wymaga już masy takich umiejętności miękkich, ale i twardych. Wiesz, teraz na każdym kroku możesz wziąć udział w różnego rodzaju kursach, które ci to umożliwiają, ale kiedy zaczynałeś, to to było absolutne novum. Jakim szefem jest Badowski? Skąd te kompetencje i wiedzę, jak się zarządza ludźmi, to po pierwsze, ale dosyć nietypową grupą ludzi, no bo to są absolutnie różnorodne jednostki z różnymi talentami, osobowościami.
Aha. Mam nadzieję, że jestem dobrym szefem. Zarządzam tylko grupą 1000 osób, bo mniej więcej tyle mamy teraz, taki mamy zespół, tylko że szczerze powiedziawszy, to my w ogóle jesteśmy trochę nietypowym zarządem w CD Projekcie, ponieważ w sumie w zarządzie nie ma żadnego zawodowego menadżera, takiego zawodowego, który po prostu przechodzi z firmy do firmy, z wielkiej korporacji do wielkiej korporacji.
O!
Firma była tworzona przez założycieli od podstaw jako firma rodzinna. Potem, kiedy zaczęliśmy robić gry, to była naprawdę garażową firmą, złożoną z 30 osób. My, kiedy mieliśmy 30 osób, chcieliśmy podbijać świat i mówiliśmy wszystkim, że chcemy zrobić największą, najlepszą grę RPG na świecie. No i wszyscy się pukali w głowę. Nasi partnerzy w Stanach Zjednoczonych, firma BioWare na przykład, nasi przyjaciele, którzy nam bardzo pomogli wtedy. I uczyliśmy się wszystkiego od podstaw. To znaczy od podstaw tak właśnie w garażu, potem mieliśmy kolejne przełomy, kolejne kryzysy. I tutaj tej wiedzy, tą wiedzę mozolnie gromadziliśmy po prostu patrząc na największych, ucząc się od największych i robiąc totalnie dużo błędów. Tak. <laughs> Uczyliśmy się na błędach.
Adam, słuchaj, nie trzeba być tak bardzo mocno zaznajomionym z twoim dorobkiem zawodowym, żeby nie móc przyznać tego, co ci się udało, bo kiedy ty zacząłeś marzyć o tym, aby tworzyć gry, to była rzeczywistość, która nie istniała.
Nie, kompletnie.
Kiedy opowiadasz o tym, jak rekonstruowałeś grę o piratach, wycinając jej elementy z kartonu, to jakby nie dało się tego fragmentu oglądać i czytać o nim bez uśmiechu, to wielu ludzi musiało wokół ciebie pukać się w głowę.
Mhm. Mhm. Tak.
Udało ci się to, o czym teoretycznie marzy tak wielu, że pasja stała się twoją pracą.
Tak, i miałem dużo szczęścia, bo w Polsce to środowisko deweloperów gier komputerowych było bardzo wąskie i związane z takimi starymi firmami, które się potem przekształcały w kolejne firmy, ale to ciągle są ci sami ludzie i to było bardzo, bardzo wąskie środowisko. Mi się po prostu udało jakby podłączyć na początku do pierwszych projektów. Ja czułem niesamowitą dumę, to znaczy dla mnie to był największy prestiż, że ja mogę robić gry komputerowe. Ja od dziecka analizowałem gry, ja po prostu do tej pory nie gram w gry, ja po prostu je rozkładam.
No właśnie o to chciałam zapytać, czy ty potrafisz tak dla przyjemności wyjść z pracy, nie wychodzisz już z pracy.
Niestety nie potrafię, nie, niestety nie, to znaczy
No więc właśnie, skoro pasja jest twoją pracą, to czy tak przewrotnie zapytam, nadal jest pasją, skoro udało ci się to zachować?
tak, jest pasją i ciągle czuję dumę z tego, że mogę robić gry komputerowe.
Nie masz dosyć.
Nie mam. To znaczy, to jest tak, że ja oczywiście bo projekty mamy strasznie ciężkie, one są bardzo ciężkie i bardzo długie. I one są wycieńczające. To nie jest praca łatwa, to jest bardzo ciężka praca. I oczywiście potrzebuję jakiegoś takiego sabbaticala Nie wiem, paru tygodni po tym, jak skończymy na przykład Cyberpunka, ja potrzebuję oddechu, ale wiem, że wrócę, bo to tak, bo robienie światów, bo mamy takie specyficzne gry, my robimy światy, to znaczy budujemy świat od podstaw, od najbardziej podstawowych rzeczy, czyli lokacji do takich jakichś tam systemów społecznych.
Nie umiesz bez tego żyć.
I no i to jest uzależniające, to znaczy ja chyba nie będę w stanie zostawić tego.
Jeszcze na moment chciałam nawiązać do tej pasji, do tego niewychodzenia z tej pracy tak naprawdę.
Mhm.
No ale życie wokół pracy i pasji nie tylko się kręci. Masz już rodzinę, wspaniałego syna, który jest notabene twoją kopią, gratuluję, bo będziesz mógł cię swobodnie zastępować na różnego spotkaniach.
<laughs> Super to słyszeć. <laughs>
No i wiesz, jest żona, jest dziecko i praca pracą, bardzo pracochłonna. Nie możesz powiedzieć, że wychodzisz o 16 czy odbić karty w sobotę. Czy udaje ci się to pogodzić? Oczywiście nie chcę tutaj ingerować w twoje życie prywatne, ale czy był moment, w którym postawiłeś granicę, że potrafisz z tej pracy jednak trochę wyjść?
Mhm. Znaczy, jest mi ciężko, jest mi ciężko. Tak naprawdę to chyba oszukałbym, gdybym powiedział, że potrafię postawić tą granicę. Myślę sobie jednak, że kiedy mój syn pójdzie do szkoły, do podstawówki i na pewno będzie takie pytanie, co robi twój tata, to on powie gry komputerowe i to będzie taki wow, tak sobie to wyobrażam, więc <laughs> dokładnie tak.
Wow. Strażacy i policjanci zbledną. <laughs>
Więc jakby to jest coś, co mi pozwala myśleć trochę spokojniej o tym, że jednak no chciałbym więcej poświęcać synowi.
Wiesz, dzieci wychowuje się nie tylko poprzez obecność, ale przez dawanie im przykładu, bo one nie słuchają, tylko naśladują.
Mhm.
Ale to chyba gratuluję bardzo wyrozumiałej żony, bo musi być bardzo cierpliwa.
Mam świetną żonę, mam wspaniałą żonę, która jest właśnie delikatna i jakby uzupełnia to, czego ja w tym momencie nie mogę jakby zapewnić.
To gratulacje, bo sukcesy w życiu zawodowym to jedno, ale wiadomo, że bez sukcesów w życiu prywatnym, no one nie cieszyłyby tak bardzo.
Mam nadzieję, że tak. Generalnie prywatnie jestem szczęśliwym człowiekiem. Tak.
I to jest też piękne, bo w naszym kraju ludzie nie potrafią się do tego przyznać. I raczej zawsze, wiesz, pytasz, co u ciebie, to rzadko mówią o tym, co dobrze.
Mhm.
I fajnie, że możemy tego uczyć, że może też być inaczej.
No tak, to prawda.
Słuchaj, widziałam twoją rozmowę na gali Paszportów Polityki, gdzie z dumą i z radością, taką naprawdę jeszcze dziecięcą, co po tylu latach w tej branży jest naprawdę niesamowite, mówisz o tym, że tak cieszy to, że w końcu gry przestają być uznawane za taką no, prymitywną rozrywkę, a stają się dziedziną sztuki.
Mhm. Mhm.
Myślę, że dla kogoś, kto w tym siedzi, to jest oczywiste, że to jest dziedzina sztuki. Nawet nie powiedziałabym, że gałąź, a nawet całe drzewo, które czerpie z różnych dziedzin.
Mhm.
Ale jakbyś chciał tak wykorzystać argumenty w rozmowie dla tych, którzy są sceptyczni.
Tak.
Dlaczego gry to sztuka?
Ja to powtarzam, bo akurat słowa w języku mają bardzo często taką moc i akurat w polskim języku gry się nazywają gry, czyli to jest taka zabawa, która jest raczej dla dzieci. My robimy gry dla osób dorosłych tak naprawdę od 18 lat, czyli Właściwie my robimy opowieść i chcemy, żeby ta opowieść była interaktywna, to znaczy ona jest interaktywna i to różni nas, ten format od filmu, czy od książek, czy komiksów. Natomiast jednocześnie gry integrują strasznie dużo elementów, które są czystą sztuką. Tak, ona może być taką sztuką popularną, jak właśnie na przykład komiksy, ale są głębokie komiksy i są głębokie gry i my właśnie staramy się ten temat eksplorować.
Przecież specjalnie pisze się muzykę do gier, która potem jest dystrybuowana na oddzielnych płytach.
No, to dokładnie tak. To jest zespół odzwierciedla to, o czym właśnie tutaj mówimy, czyli mamy reżyserów, mamy pisarzy, kilkunastu pisarzy, którzy piszą, którzy są znani z tego, że mają bardzo, znaczy świetne książki, świetne publikacje. Mamy artystów, mamy oczywiście inżynierów, bo to wszystko jest sklejone technologią, to jest ta różnica, że to medium jest troszkę inne. Natomiast ten zespół wygląda jak zespół filmowy, może on jest trochę większy, może musimy sobie sami robić te kamery, narzędzia, natomiast opowieść snujemy dokładnie tak samo jak w każdym innym medium.
Po pierwsze, życzę Ci, żebyście już nie musieli tego w ogóle tłumaczyć, żeby to stało się dla szerokiego gremium oczywiste.
Mhm.
Po drugie, naturalnie przyszedłeś do mojego kolejnego pytania, bo intuicyjnie tacy twórcy gier kojarzą się z ludźmi z jakąś ekspercką wiedzą, z inżynierami, programistami. Tymczasem, no, gdybym chciała wziąć udział w tworzeniu świata gier, pisząc, tworząc, będąc z zupełnie innych dziedzin, czy miałabym taką szansę? Jakich ludzi masz wokół siebie, to troszeczkę już nakreśliłeś, ale w jaki sposób ich znajdujecie?
Mhm. No, zespół jest złożony z artystów, ze specjalistów z każdej dziedziny, z każdej, dlatego że mamy, no, te projekty są wielowymiarowe, one są horyzontalne, wertykalne, po prostu wszystko jest bardzo, bardzo skomplikowane. I zatrudniamy ludzi z całego świata, z różnych dziedzin. Czasami staramy się kształtować ludzi wewnątrz, bo są pewne obszary, które mamy takie autorskie. Na przykład budujemy tak zwane quest, czyli takie misje i musimy tych ludzi, robimy sobie takie akademie wewnętrzne, bo inaczej po prostu nie jesteśmy w stanie znaleźć specjalistów z tych dziedzin na świecie, ale natomiast artystów, inżynierów szukamy na całym świecie.
Sprawdzacie ich w tych okolicznościach, w których chcielibyście znaleźć ich zastosowanie. Ale to jest tak, że wy zapraszacie ich do potencjalnej współpracy, czy to oni się też mogą do was zgłosić? Bo myślę, że tam po tej drugiej stronie w przyszłości będą googlować ten wywiad ludzie, którzy marzą o tym samym, co ty, tylko mają już troszkę łatwiej, bo ten biznes już istnieje, nie jest na razie ideą i pomysłem.
To znaczy, my zarówno zapraszamy ludzi, jednocześnie mamy ten przywilej i to szczęście, że robimy gry, które cieszą się, no, ludzie lubią grać w nasze gry i one przyciągają też tych specjalistów, bo bo na tym budujemy tak zwaną markę. CD Projekt ma swoją markę i chcemy o to zabiegać, chcemy robić gry, my zawsze mówimy, że to jest 90+, czyli jakościowe i ta jakość jest czymś, co przyciąga wielu deweloperów do nas jakby bezpośrednio. Oni wiedzą, że tutaj mogą się, mówiąc brzydko, wyżyć twórczo.
Ale narzekacie na takie, na przykład jest oddzielny dział, który zajmuje się rozpatrywaniem takich wniosków ludzi, którzy chcieliby z wami pracować.
Tak, mamy wewnętrzną firmę rekrutacyjną wewnątrz firmy, bo generalnie jesteśmy firmą, która stara się mieć wszystkie sznurki i końcówki sznurków w rękach, czyli my jesteśmy publisherem, ale jednocześnie cały proces produkcji staramy się nadzorować, mieć kontrolę nad tym, nie tylko proces produkcji, ale też marketing, za to wszystko my jesteśmy odpowiedzialni, my wymyślamy nasze filmy promocyjne i też dlatego zbudowaliśmy sobie wewnętrzny dział rekrutacyjny, który odpowiada za rozwój zespołów.
Aha. Ten dzieciak, który wycinał gry z kartonów, chyba nawet sobie tego nie wyśnił, co?
<laughs> Nie, no nie, nie.
To nie było.
Tak, to zaczynaliśmy od bardzo małej firmy.
Ja na moment wrócę do początku, ale tak naprawdę chcę spojrzeć na to z takiej szerszej perspektywy, bo kiedy mówimy o czyjejś karierze i chcemy z nim porozmawiać, to raczej skupiamy się na tych takich pikach, na tych ogromnych sukcesach i wbrew pozorom nie chcę mówić ani o nich, ani o jakichkolwiek dołkach, tylko zwrócić uwagę na fakt, że taka długa droga siłą rzeczy no nie będzie prosta, będzie pod górkę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ty byłeś przekonany od zawsze, jak sam wspominasz o tym, że to świat gier jest twoim światem, ale to jest kilkanaście, kilkadziesiąt lat już w tej branży.
Tak. Tak, tak.
Jak udaje ci się zachować ten sam poziom entuzjazmu, nie zwątpić w to, powiedzieć, nie no, koniec z tym, Bieszczady, wędka, wyjeżdżam.
To znaczy, no bo to jest trudne i tak jak powiedziałem, to nie jest praca dla wszystkich. Wydaje mi się, że praca przy długoletnich projektach wymaga pewnego no, zacięcia, jakiegoś takiego też takiego spokoju w charakterze. Ja nie jestem spokojną osobą, ja mam duże piki.
To sprawiasz takie wrażenie, to...
Ja wiem, ale moja żona wie, że ja po prostu zapalam się, że mam taki poziom graniczny, natomiast poniżej tej granicy trzeba płynąć do celu. I bez ludzi, z którymi pracuję, bez ludzi, którzy potrafią w odpowiednim momencie przejąć pałeczkę, bym tego nie był w stanie zrobić, bo wiadomo, że ma się takie momenty zwątpienia i wtedy mam wokół siebie kumpli w pracy, którzy po prostu przejmują tą pałeczkę i mówią: dobra, dobra, jedziemy te kolejne 100 metrów. I to generalnie jest właśnie taka gra zespołowa i ten zespół jest kluczowy. To znaczy my tych starych wiarusów mamy w firmie od lat i oni wiedzą, że to są dołki i górki i że na końcu wszyscy będziemy szczęśliwi i że trzeba się wspierać w tym procesie. Ja wiem, że mówię takimi górnolotnymi zdaniami, natomiast ze względu na to, że to jest ciężka, ciężka praca wieloletnia, to jest super istotne.
Twoja praca wymaga tego, żebyś ciągle był na bieżąco. Nie chodzi tylko o to, że no masz już ludzi, którzy wyręczają cię w poszczególnych aspektach i działaniach. Możesz scedować na kogoś jakieś zadanie, ale jednak nie możesz zniknąć na pół roku. I jak widzisz siebie za 5-10 lat? Czy uważasz, że to jest rzeczywiście coś, czym będziesz się zajmował do końca? Czy być może stwierdzasz za jakiś czas, że czas na emeryturę, oddać pałeczkę?
To znaczy przychodzą nasi następcy i to bardzo dobrze, bo tutaj świeża krew jest bardzo potrzebna. Ja myślę, że będę jeszcze długo robił gry. Myślę, że będę służył doświadczeniem.
Tego ci życzę.
Nie wiem, czy bo taki mamy pomysł, żeby coraz więcej osób tutaj jakby zapraszać do prowadzenia tych projektów u nas, bo tych projektów, pomysłów mamy niesamowicie dużo. Natomiast myślę, że ja jeszcze będę się kręcił wokół tego <laughs> tematu przez wiele lat.
Zapytam teraz tak przewrotnie, bo o tym, że gry są dziedziną sztuki, już powiedzieliśmy. Czy gry mogą zmieniać świat? Czy mogą wziąć udział w jakichś ważnych dyskusjach społecznych? Jeśli tak, to na przykład jakich?
To znaczy, to jest tak, że
Czy macie takie ambicje w ogóle, żeby one zmieniały świat?
są różne gry i nie wszystkie są super ambitne, to jest prawda. Natomiast my staramy się robić gry, które są ambitne, które opowiadają o świecie i Cyberpunk jest takim przykładem, bo parę lat temu, kiedy zaczynaliśmy, to niektóre wątki, które mamy w grze, takie społeczne, wydawały mi się nawet tak wewnętrznie, to przyznam się, troszkę infantylne, czyli no, przełomy społeczne, taka jakby depresja, świat, który jest na granicy i nagle okazało się, że to wszystko jest prawdopodobne.
Potrzebne. Potrzebne.
Wszystko jest prawdopodobne, więc jakby nasza gra jest komentarzem do takiego świata i chcemy się w tym obszarze jakoś tam udzielić. Mam nadzieję, że dla naszych graczy to jest ważne, bo było ważne w Wiedźminie. Bo w Wiedźminie jest masa cytatów takich z kultury, tak?
Kulturowych, tak.
I no tak, jest bardzo dużo takich Bardziej hermetycznych, mniej hermetycznych cytatów i w Cyberpunku również.
Ponad 1000 tam użyliście takiego porównania.
Tak będzie.
Domyślam się, że przy okazji każdej rozmowy z jakimikolwiek mediami w tej chwili jesteś w ogniu pytań związanych właśnie z tą nową produkcją i tam po drugiej stronie też pewnie czekają ludzie, aż zadam te newralgiczne pytania, kiedy, jak, dlaczego nie teraz, ale nie zrobię tego. Dam Ci tą przestrzeń, będzie czas premiery.
Super. Dziękuję.
Życzę, żeby ona była jak najszybciej, żeby była bezproblemowa i żeby przyjęła się ta gra tak, jak oczekujecie, chociaż ja raczej nie mam ku temu wątpliwości. Dziękuję Ci bardzo za to, że znalazłeś czas. Mam nadzieję, że będziesz miał chwilę, żeby cieszyć się Łodzią i odkryć ją ponownie z tej perspektywy już trochę turysty.
Dziękuję.
I cóż, niekończących się inspiracji, pomysłów, czasu i przestrzeni na odpoczynek również.
Dziękuję, bo inspiracje są najważniejsze w naszej pracy.
Bardzo serdecznie dziękuję Ci za przyjemną rozmowę, powodzenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Bardzo mi miło.